Zajebiście.
Żeby sfilmować tą jazdę. Bracie, powiedz, Megi to kto? Samochód czy kobieta? Samochód. No! I czerwona Megi na starcie!
<laughs> Piękna sprawa, naprawdę.
No, to, to łapie trakcję i idzie. Rozgrzewa się Megi.
Ta Drivera tej chyba.
Gdzie? Aha, no. Ale to nie na start chyba ty.
Nie, chyba nie. Tam sobie I co?
Mili Poland, Polska.
Ale korwety nie ma.
Trzeba przejść od tyłu i tam dokonamy zapisów.
Co jest? No to jest korweta.
Nic strasznego się nie będzie działo, tylko dobra zabawa.
Ale nie takiej żółtej, takiej wiesz, konkretnej.
Światobójczy pojedynek. Podgrzewamy się. Sprawdzamy, co funkcjonuje dobrze, co funkcjonuje źle. I oczywiście dobrze się bawimy.
A start, nie.
Ja wyjaśnię, że tablica po prawej stronie tyczy się toru bliższego jednak państwu. Czas reakcji prawie identyczny. Czyli prawa tablica. Zaczynamy się rozkręcać na dobre. Gecko Cup w Kąkolewie dwa tysiące dziesięć, dwudziestego siódmego czerwca. To wielkie święto motoryzacji w tej części Polski. Nasza impreza jest kluczową i dominującą, jeśli chodzi o tego typu zawody, czyli jedna czwarta mili.
Czas reakcji osiemdziesiątych na torze dalszym. Tylko taka pogoda dotrwa do samego końca. No i Corvetta czas reakcji lepszy.
Głównie z klas street.
No właśnie.
No. <laughs>
Tam zawodnicy klas dragowych jeszcze się nie obudzili widocznie. Ale na pewno dzisiaj będą dziewiątki jakiś gra. Zresztą pierwsze minuty, które pojechały, zobaczymy, co im się uda.
Ja pier...